Dzień dobry. Właśnie pakuję się na wakacje. No właśnie, liczę na to, że pogoda będzie bardzo piękna i bardzo słoneczna. A jak słoneczna, to zawsze trzeba pamiętać o tym, żeby zabrać ze sobą krem i balsam z filtrem przeciwsłonecznym. Ja już mam wybrany swój ulubiony, a Wy? No właśnie, a propos kremów i balsamów z filtrem. Czy w ogóle wiecie, co oznaczają te wszystkie napisy? O tym właśnie będzie dzisiaj. Także zapraszam Was na kolejny odcinek Świadomowej Pielęgnacji. Dzisiaj będzie o kremach i balsamach z filtrem przeciwsłonecznym. Ja już jestem spakowana, teraz czekam na transport. A w międzyczasie opowiem Wam, dlaczego tak ważne używanie jest kremów i balsamów do opalania. Taki balsam, czy też krem, powinien zawierać w swoim składzie filtr, który działa przeciwko promieniowaniu ultrafioletowemu typu B oraz typu A. Promieniowanie ultrafioletowe typu B rzeczywiście odpowiedzialne jest za opaleniznę, ale przy dłuższej ekspozycji na słońce bez stosowania filtru przyczynia się do oparzeń. Natomiast jeżeli chodzi o promieniowanie ultrafioletowe typu A, to ono wnika zdecydowanie głębiej niż promieniowanie UVB i jest odpowiedzialne za zniszczenie kolagenu, a co za tym idzie, przyspiesza starzenie skóry. Również odpowiedzialne jest za zmiany nowotworowe i pojawianie się plam pigmentacyjnych. Na rynku mamy filtry przeciwsłoneczne chemiczne i fizyczne. I jaka jest między nimi różnica? Po pierwsze, filtry chemiczne pochłaniają promieniowanie słoneczne i wydzielają przy tym ciepło. Natomiast filtry fizyczne tworzą na skórze rodzaj filmu, który działa jak lusterko. Odbija promieniowanie słoneczne i nie wydziela ciepła. Jeżeli chodzi o filtry chemiczne, mamy ich naprawdę sporo na rynku. Natomiast najpopularniejsze filtry fizyczne to dwutlenek tytanu i tlenek cynku. Fizyczne są bardziej lubiane, ponieważ mniej uczulają. Natomiast mieszanka filtrów chemicznych zapewnia nam lepszą ochronę. W kosmetykach nowej generacji stosuje się mieszankę filtrów chemicznych, fizycznych i dodatkowo dodaje się jeszcze naturalne ekstrakty z roślin, te ekstrakty, które mają właściwości promieniochronne.
Na opakowaniach kremów i balsamów do opalania znajdziecie informacje o wskaźniku ochrony przeciwsłonecznej, czyli SPF. Wskaźniki mają przeróżne wartości. Im wyższy wskaźnik, tym wyższa ochrona przeciwsłoneczna. A który wskaźnik będzie dla Was najlepszy? Jeżeli zaczynacie swoją przygodę ze słońcem po okresie zimowo-wiosennym i chcecie mieć piękną i długotrwałą opaleniznę oraz zdrową skórę, to pamiętajcie o zastosowaniu filtrów z wysokim wskaźnikiem. Wartość wskaźnika SPF zależy również od karnacji skóry. Jeżeli macie karnację taką bardzo jasną, często występują u Was oparzenia w wyniku przebywania na słońcu, to warto również przez cały rok używać filtrów z wysokim wskaźnikiem SPF. Jeżeli spędzacie czas w obszarach przyrównikowych, tam również przez cały okres przebywania w tych rejonach używajcie filtrów z wysokim SPF. Jeżeli chcesz wiedzieć, jakiego typu filtr jest w Twoim kremie, którego używasz i czy zapewnia on szeroką ochronę przeciwsłoneczną, napisz nazwę kremu w komentarzu. Chętnie sprawdzę jego skład i odpiszę oczywiście. A teraz życzę Wam słonecznej i pięknej pogody, a w przyszłym odcinku, który będzie już za 2 tygodnie, odpowiem na pytanie, czy rzeczywiście opalanie pomaga na pryszcze. Także zapraszam. Iwona Płowaś-Korus, Świadomowa Pielęgnacja. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach lub bezpośrednio do mnie na maila swiadomowapielęgnacja@gmail.com. I pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę. Filtr, czyli UVB. Na opakowaniach kremów i balsamów do opalania możecie znaleźć... Dobra, nie wyłączaj. Jeszcze raz. Jeżeli zaczynamy naszą przygodę z opalaniem, czyli po okresie wiosenno-zimowym, zimowo-wiosennym. Dobra.
Może kiedy zaczynamy wychodzić na słońce po zimie?
No, dobra.